Siemanko, witam Was na kanale Van Garage, gdzie jako amator staram się czasem z jakiegoś gruzu zrobić auto. Różnie to wychodzi. I oto jeden z największych projektów, jeden z największych gruzów, jakie do tej pory posiadałem i które chciałbym przywrócić na drogi. A jest to Range Rover z dwa tysiące trzeciego roku, cztery cztery V osiem z B M W w gazie, z zepsutym motorem i ogólnie po gradzie, dość mocno zgruzowany, z pourywanymi progami, tam z korozją i takimi innymi rzeczami. Z całym wnętrzem zdewastowanym. Możecie sobie gdzieś zobaczyć, gdzieś tutaj Wam zalinkuję, chyba gdzieś tutaj z prezentacji tego auta, jak to, jak, jak to wszystko wygląda. Ekonomicznie uniezasadnione, na pewno też nieuzasadnione nakład pracy, które będę musiał tutaj włożyć, ale ponieważ u mnie nic nie jest normalne i nic nie jest ani ekonomiczne, ani rozsądne, lekarze rozkładają ręce, także jeśli macie najbliższe kilka tygodni wolne, po parę, nie wiem, minut, <laughs> po parę godzin <laughs> raczej tygodniowo, dziennie, to będziecie sobie mogli tą telenowelę obejrzeć. Na razie jedyne, co zostało zrobione przy tym aucie, to diagnoza silnika, że jest on umarły, nie ma on kompresji. Na pewno jest on do wyrzucenia. Mam drugi egzemplarz, o, widzicie, coraz bardziej tutaj wszystko kwitnie. Ostatnio było lekko, teraz to już widzę, że ten mech już wszędzie się zadomawia. Trochę się tym mało przejmuję, bo całe wnętrze zostanie wymienione. Poza silnikiem mamy do wymiany całe wnętrze, progi, koła, hamulce, część zawieszenia, tutaj przedni grill, maska, drzwi, błotnik jeszcze nie wiem. Na pewno do powyciągania te wgniotki. Chciałbym to auto też jakoś, żeby wizualnie też wyglądało, ale przede wszystkim chcę się skupić na tym, aby tego dziada stąd wyrwać. Nie jest to takie łatwe. Na szczęście Range Rover to nie jest tak jak poprzednik, czyli nie jest na ramie. To jest pierwszy z Range Roverów, które mm, przednie jakby silnik siedzi nie w ramie, tylko siedzi na niezależnej ramie, takiej tutaj tylko, na takim jakby wózku, na takiej ramie pomocniczej z przodu, trochę jak w Volvo.
I będę mógł to sobie wszystko wyrwać. Mam zamiar wszystko tutaj zdemontować i tym dzisiaj się zajmę. Z demontażem wszystkich lamp, tutaj zderzaka, wycieraczek, grilla, całej atrapy, chłodnicy, spuszczeniu wszystkich płynów ustrojowych, ze wspomagania z silnika. No i tutaj zacznę ograbiać to wszystko ze sprzętu, z osprzętu, zostawiając jak najbardziej goły silnik. Bardzo możliwe, że zdejmę głowicę, o ile będzie tutaj to możliwe, albo zdejmę głowicę już po wyciągnięciu silnika. Muszę rozpiąć napęd, bo jest on tam spięty oczywiście, bo jest to wersja cztery na cztery. Nie wiem, czy odkręcać przednie MacPhersony, przednie amortyzatory, bo one akurat tutaj zostają, bo są po wymianie. I wydaje mi się, że w tym moim drugim nabytku, bo musicie wiedzieć, też gdzieś tutaj wam wrzucę może z prezentacji stojaka na silnik, bo dokupiłem drugiego takiego Range Rovera w Anglii z takim motorem, więc mam kompletnego dawcę. Tam te amortyzatory wydaje mi się, że są trochę gorsze, znaczy dłużej się pompują i tutaj to działa zdecydowanie lepiej. Żeby to wszystko zrobić, mamy tutaj do dyspozycji tylko podjazd, mamy do dyspozycji troszkę narzędzi. Podstawowe narzędzia, czyli skrzynka z kluczami, mamy klucz pneumatyczny, to w sumie nie pneumatyczny, a elektryczny, trochę pudełek na jakieś i słoiki na jakieś śrubki, trochę śrubokrętów, wkrętaków, jak to tam nazywa się, jakieś kombinerki, oczywiście młotek, dłuższa laga, pewnie taka laga to jeszcze, jeszcze będzie mało. Akumulator, żeby można było sobie chociażby otworzyć bagażnik, bo jest tutaj trochę elektroniki. Żaba, mamy też podnośnik taki do, do silników, nim będziemy podnosić nadwozie, ale z tego co zauważyłem, to cały silnik powinien wyjechać w ogóle, jak auto stoi na zawieszeniu. Teraz jest ono obniżone, chyba, chyba nie jest obniżone na maksa, natomiast jest obniżone na pewno oponami, bo nie ma w nich tlenu, nie ma w nich wiatru. Tlenu, no tlenu, nie tlenu, tylko powietrza. Powietrze składa się z tlenu, ale nie tylko. Muszę je w ogóle pojechać do wulkanizacji, uszczelnić, żeby po prostu one, no, żeby z nich powietrze nie schodziło, bo, bo prędzej czy później to auto będzie trzeba przetaczać, a na takich kapciach ciężko się to przetacza. Nie chce się to napompować, nawet jak się napompuje, chyba któraś jedna się w ogóle nie chce napompować, a jedna jak się napompuje, to zaraz schodzi. Jest na tyle nieszczelna, że ona nie jest chyba dziurawa, chyba. To się dopiero okaże, no jak pojadę do wulkanizacji.
Więc co, rozpakowuję graty, zakładam kamerę i będziemy sobie ględzić. Marudziliście ostatnio i chcecie ze mnie zrobić małpę, że nie było, że ostatnio tylko filmy o opisowe, dużo gadania, więc nie ma co tutaj narzekać, już robimy, wiosna jest, ptaszki ćwierkają, co prawda jest zimno, nawet w czapce jestem. Dzisiaj jest chyba, nie wiem, osiem stopni odczuwalna, to jest w ogóle, nie wiem, cztery pięć stopni, więc jest zimno. Dobra, nie gadam, robię.
Take me higher, off the ground. We're on fire, but I need you now. Take me higher, off the ground, 'cause we're on fire with this desire. Don't look down. Oh. Take me higher, off the ground, 'cause we're on fire with this desire. Don't look down. Oh. You know. Take me higher, off the ground, 'cause we're on fire with this desire. Don't look down. All we got is in this life.
Don't forget the love that we find, that we find in this life, in this life. Oh.
Tak to się prezentuje bez przedniego pasa. W sumie tej takiej, nie wiem, osłony bym to nazwał. Zderzak to to nie jest, przecież tabelka jest tutaj taka jedna metalowa. I co, wygląda, że jedną śrubę urwałem, oczywiście standardowo. Trzeba było jakąś urwać, ale zostały jeszcze trzy, więc spoko. Tutaj ślimaczek sobie wpadł. Teraz muszę zdemontować tą belkę, która trzyma, nic nie trzyma. Ją się tu demontuje i muszę zdemontować tutaj całe te chłodnice i wentylatory. Już powoli zaczynam to trochę odpinać. Muszę odpiąć klimatyzację, tam chyba czynnika nie ma. I kostki, nie kostki. Mam nadzieję, że zaraz uda mi się to stąd zdemontować.
Żeby nie pomylić się, które kable są do czego i gdzie idą, bo wszystko to muszę tutaj zdemontować, całą wiązkę, odłożyć ją jakby na bok, potem powrotem to wszystko podłączyć. A że jestem totalnym amatorem, to żeby to wszystko zrobić, to robię sobie po prostu zdjęcia, opisuję i wtedy wiem, co gdzie było i jak do tego, jak to wszystko wrócić, bo troszkę jednak wiązki tutaj jest. Chwila, chwila, gdzie to było? To było tu. Czyli mamy tu, mamy tak. No, teraz sobie zasłonię. A, ale pęka to wszystko. Gruz. Dobra, jeszcze jedno takie. Okej. Nie jestem zadowolony z efektów dzisiejszej pracy. Jeszcze nie wszystko zrobione, co bym chciał, a powoli dzień się zaczyna kończyć. Także niestety będzie to trwało pewnie dłużej, ale dzisiaj bez spiny, tak powolutku to wszystko robiłem. O, ciekawe to, ta kostka to idzie, to jest dookoła. Mhm. Ależ się to wszystko łamie. Ludzie. To wszystko nie jest giętkie, tylko twarde jak skała. Będzie trzeba trochę poizolować tą wiązkę i trochę coś z nią zrobić. Ogólnie tutaj też ta instalacja gazowa sprawy mi nie ułatwia. Właśnie zrobię sobie zdjęcie, jak te wtryski są tutaj oznaczone. Teraz mam świetny dostęp tutaj dzięki temu, że tutaj wszystko zostało zdemontowane. Tak. Zdjęć nigdy za wiele. Potem się nagle okazuje, że gdzieś z którejś z perspektywy, z którejś strony żeśmy czegoś nie ofotografowali i potem się okazuje, że a teraz by się przydało, bo nie wiadomo jak ta rurka albo ten kabelek, gdzie to było wpięte.
Te wtryski idą do wywalenia, nie będzie ich tutaj. Staga zostawiamy. Niech on sobie będzie. Ten parownik Gold. Sprawa dyskusyjna. Może na początek będzie, ale potem chyba wyleci na rzecz jakiegoś, jakiejś cegły. Może twin. Zresztą do turbo bardziej. No, tutaj też się nada. No. Dobra, wtryski luźne. Jeśli można nazwać to luźne. Tyle miejsca, a tak to nadźgali, no. Trudno. Trzeba te wszystkie trytytki. Te trytytki są tak twarde, że same w sumie pękają. Te silniki cierpią na, z tego co się oczytałem. Oczywiście to jest pewnie do wnętrza, a jak? I to będę musiał jakoś uchlastać. Ech. Tyle. Tyle udało się dzisiaj zrobić. Przepraszam, ale nie mam mikrofonu, więc staram się gdzieś tutaj mówić w miarę do niego, bo zapomniałem mikrofonu. Co się dzisiaj udało? Ogólnie wiązka elektryczna to ślepa droga. Nie powinienem tutaj w ogóle tego rozbabrać wszystkiego tak jak teraz jest. Popróbowałem to wszystko wyciągnąć. Niestety całe te kasety, można nazwać to kasetami, chociaż jest to takie, nie wiem, pudełko na, na kable. To jest wszystko przyczepione do wtrysków, a, a całe wtryski są do takiej grubej rury. Więc jeśli to się wszystko odkręci, to wyciąga się to całe. No i fajnie jakby to wszystko wyszło. Niestety tutaj jest też instalacja gazowa, która też troszkę utrudnia. Ale i tak się tego nie da wyciągnąć, bo tutaj jest wiązka, która idzie do no, tyłu silnika i, i tam to jest jeszcze gdzieś pospinane. Pewnie udałoby się to mi rozpiąć, ale łatwiej mi było po prostu rozpiąć um, instalację gazową, która oczywiście nie jest na wtyczkach, tylko trzeba ją poucinać, więc i tak ją musiałem poucinać, i tak ją musiałem poucinać, więc będę musiał to potem wszystko zarabiać, jeśli będę wracał do tej instalacji gazowej, bo do którejś na pewno będę wracał. Tam musiałem przy akumulatorze też rozpiąć tą instalację gazową. No i ogólnie całe te pudełko udało mi się odkręcić i wypiąć cztery wtyczki. Dzięki temu jest ono luźno, jakby zostało wszystko to, co jest na silniku i można to, można cały, cały ten silnik wyciągnąć. Z całym tym napędem wyjechać. Z tego, co zauważyłem, to jest tutaj ta rama, bo nie wiedziałem, gdzie ona jest przykręcona, ale się domyślam, że tam są takie Rury i tam jest śruba, z, tak, z tego co... Tak, to jest śruba. Z tego co uda mi się wymacać, bo nie da rady tam zajrzeć. Ale jest tutaj taka druga rama z przodu, to jest razem z tym wszystkim. I widzę, że tutaj też znalazłem dwie śruby i będę mógł je odkręcić i dzięki temu troszkę więcej tutaj będę miał miejsca, a całość też będzie no, o parę kilogramów lżejsza, jeśli to będę wyciągał. Yy, planuję to po prostu całą budę podnieść, postawić na palecie, potem całą budę znowu podnieść, na, nawet nie za dużo wtedy trzeba, i wyjechać z paletą, z paleciakiem tutaj do przodu i wtedy zdiagnozować, co jest temu silnikowi, w sensie ogołocić go już wtedy dosłownie z, z całego sprzętu, zdjąć głowicę i zajrzeć, co tam, co tam się stało. A z samego bloku planuję zrobić sobie stolik. Kiedyś zrobiłem z V sześć, z fordowskiej, ale potem szybę miałem taką do kitu, trochę ostrą, więc przy dzieciaku to był głupi pomysł. Mam gdzieś jeszcze jedną, znaczy mam nadzieję, że mój znajomy ma dla mnie jeszcze ten silnik drugi V sześć. Mam też tutaj silnik <laughs> na stolik z, jeszcze z, ze Sierry. Dochac. W sumie sam blok jest dobry, bo tam skrzywiły się korby, bo zaciągnął wody. Ale z tego też yy, chciałbym <laughs> zrobić sobie stolik. Mm, zostało mi wszystko pod spodem, więc myślę, że jeszcze spokojnie jeden dzień to tutaj jest y, tak niewyjęty, żeby to wszystko rozpiąć, bo muszę rozpiąć y, tutaj układ kierowniczy, tam sondy lambda pewnie jeszcze są, wydechy, mm, napęd, y, no i tutaj wszystko jakby zobaczyć z zawieszeniem, jak to jest wszystko połączone. Pewnie jakiś tam, nie wiem, nie wiem co jest przy... Ogólnie wszystko dopiero jak zaczynam rozkładać, to dopiero widzę, jak to tutaj jest przyczepione, jak to jest tutaj skonstruowane. Bo zupełnie na tych modelach się nie znam i o ile tam sobie grzebałem w prostym Fordzie, troszkę bardziej skomplikowanym Volvo, o tyle tutaj, no wiedziałem, że będzie ciężko, ale, ale nie wiem, czy to mnie nie przerośnie. Ogólnie, no, ogólnie to jest najgłupszy pomysł, jaki, na jaki wpadłem w życiu, żeby coś takiego reanimować. Zresztą widzicie, jaki to jest zardzewił i gruz. No ale trudno, powiedziało się A, mam nadzieję, że powie się B i że jakoś to się uda dokończyć. Tyle, przybrałem sobie czapeczkę, bo już zrobiło się cieplej. Słyszycie już, że jestem zmęczony. Idę do domu, bo jeszcze muszę jechać do roboty. Komentujcie, lajkujcie, subskrybujcie, jeśli podobało wam się to, co widzicie. A ja was pozdrawiam. Cześć!